Witam moje kochane wagi w czytaniu na miesiąc czerwiec. Serdecznie Was pozdrawiam i ściskam. Dziękuję za wszystkie cudowne komentarze, za subskrypcje i za łapki w górę. To będzie czytanie ogólne, czyli zobaczymy, co tutaj karty będą chciały nam opowiadać i na jaki temat. I ciąg dalszy tego czytania będzie można obejrzeć na Vimeo. Także jeżeli będzie rezonować, to zapraszam właśnie na tą drugą platformę. Wszystko będzie w opisie na dole. No i oczywiście nie przedłużając, zaczynajmy. Zobaczmy, co w czerwcu czeka moje kochane wagi. Wagi. Ja mam sporo wagi w swoim horoskopie urodzeniowym. Na przykład księżyc, więc też jestem ciekawa, na co należy zwrócić uwagę, co powinniście wiedzieć. Transformacja Was czeka. Nie jesteście jedynym znakiem, który czeka transformacja, ok? Uhu. Moje kochane wagi, niektórzy z Was będą trochę zmuszeni, ale to bardzo na dobrze Wam wyjdzie, żeby spojrzeć na pewne sprawy zupełnie z innych perspektyw. Może zacząć patrzeć, czy mogę zarabiać nie tylko swoją główną pracą, ale mieć też jakieś poboczne źródła finansowania. Wiecie co, za dużo wypadło, ja ją schowam. Okej. Wow. Dobra. Wiecie co, ja jeszcze zanim zacznę omawiać dalej, to jeszcze chciałam wyciągnąć 3 karty z mojej wróżkowej talii.
Okej. Dobra, i jeszcze Waszą energię na miesiąc czerwiec. Okej, w miesiącu czerwcu zaczniecie coś nowego, okej? I tak jak mówię, to może być coś, co ma coś wspólnego z Waszą karierą, z finansami, a też jeśli chodzi o romantyczne kwestie, to może być jak najbardziej zakochanie się, tak? Wiosna to jest ta, która zaczyna, czyli początek czegoś nowego, moi kochani, Was czeka. Wow, super. Jeszcze jedną poproszę. U, dwie wyskoczyły, okej. No dobra, ciekawe. Ta, która kochała raz i ta, która opiekuje się. Wow. Dobra. Widzę, że tutaj niektórzy z Was byli odrzuceni, ok? Niektórym są takie osoby, które uważają, że właśnie tylko raz w życiu się kocha. Jeżeli do nich należycie, to możliwe, że Wam się tak wydaje, że kochaliście tylko raz i że to już się na pewno nie powtórzy i ktoś Was odrzucił. Natomiast <laughs> wiedzcie, że czerwiec przyniesie Wam coś nowego. Ok? I macie przecudowną energię, taką empatyczną bardzo, delikatną. Kogoś, kto jest, bardzo wczuwa się właśnie w uczucia innych. Ok? Wow, piękna energia. My wrócimy jeszcze do tych energii. Ja zobaczę, na pewno je rozłożymy dalej na kawałki w tym drugim czytaniu.
No dobra. Przejdziecie jakąś transformację, to na pewno. I ta transformacja może być związana właśnie z tą nieszczęśliwą miłością. Ok, okaże się, że jednak można drugi raz pokochać. Także rada jest taka, żeby spojrzeć na sprawę z różnych perspektyw. Macie, słuchajcie, 10 pucharów, to jest szczęśliwy związek, ok? Pomyślność, także pomyślność, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. I tutaj chciałabym właśnie powrócić do tego, co mówiłam wcześniej, że jeżeli myślicie o tym, żeby kompletnie zmienić swoje życie, jeśli chodzi o karierę, żeby nie opierać się tylko na jednym źródle zarabiania pieniążków, to tutaj właśnie transformacja może absolutnie dotyczyć właśnie tej kwestii, ok? Czyli no wiadomo, sytuacja z poprzedniego roku, która cały czas dalej trwa, zmusiła wiele osób do tego, żeby nie polegać na jednej pracy, tak? Na jednym źródle finansowania. I wy tutaj jakby ustanawiacie kompletnie nowy porządek, jeśli chodzi o swoje życie finansowe i biznesowe. I tutaj to nowe spojrzenie na sytuację przyniesie Wam absolutnie pomyślność i obfitość, ok? Czyli w dobrym kierunku podążacie. Macie też kartę, moi kochani, która mówi o właśnie też szczęśliwej rodzinie, szczęśliwym związku, założeniu rodziny, bądź też zaręczynach. Wow. My rozłożymy to dalej na kawałki, naprawdę, bo tutaj jest takie dosyć enigmatyczne, tutaj mam energię. Macie też przepiękną energię odkrywania siebie, ok, na nowo. Czyli to się pięknie wiąże z tą transformacją. Wyruszanie w przygodę, podjęcie się jakiejś nowe, czegoś nowego. Słuchajcie, w ogóle to energia, która wieńczy wszystko, to jest energia bardzo tajemnicza, ok? Która jest Powiedziałabym nawet, że też nieco magiczna, taka, której nie można zmierzyć zmysłami, nie jest namacalna. My oczywiście ją rozłożymy dalej w kolejnym czytaniu. Ja tu podejrzę, o kurczę. Macie absolutnie, macie jakiś ogromny sukces. Macie 10 pucharów, 10 denarów. Słońce, które również jest, przepraszam, nie widzicie, które również wskazuje na jakiś sukces. I to nie jest mały sukces, to jest spektakularny sukces. Moi kochani, dla wielu wag ten miesiąc czerwiec będzie takim zbieraniu plonów waszej ciężkiej pracy, ok? Natomiast wiedzcie, że te wszystkie dobroci przyjdą do was, nie spodziewacie się skąd. Będzie element niespodzianki, ok? I macie też tutaj nową przygodę, znowu powrót do tego, co przed chwilą mówiłam. Moi kochani, wy odkrywacie się na nowo. Otwiera się nowa jakaś możliwość przed wami i być może nie jedna. Otwierają się nowe drzwi, nowa brama, dlatego że zrobiliście pracę nad sobą wewnętrzną. Bądźcie dla siebie też właśnie wyrozumiali i delikatni i to, że tęsknicie za kimś albo uważacie, że już więcej nie będziecie potrafić kochać kogoś, że kocha się tylko raz, to jest okej i jak najbardziej powiedziałabym, że to nie jest nic, czego moglibyście się po prostu wstydzić nawet, tak? Jeżeli w ogóle wam coś takiego do głowy przyjdzie. Wręcz przeciwnie, to jest cudownie tak myśleć, ale wszechświat wam zaskoczy was, tak wam powiem. Naprawdę, zaskoczy was. Mhm. Będziecie mieć moment takiej eureka po prostu, jakaś prawda na was wręcz po prostu zejdzie z góry. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to nie brzmiało tak, wiecie, no, kosmicznie. Natomiast czasami tak jest, że coś nam się objawia, ok? I tutaj mamy takie, wyczuwam taką energię takiego objawienia właśnie w tym miesiącu czerwcu, ok? Widzę naprawdę ogromny jakiś sukces, tylko wy nie możecie się bać zaryzykować i spojrzeć na rzeczy z entuzjazmem, z taką Świeżą energią, tak? Podjąć się czegoś nowego, zacząć coś od nowa. No jeszcze poproszę jedną kartę. Zdecydowanie karma dobra do Was przychodzi. Naprawdę, to będzie czas zbierania plonów dla Was, czerwiec. I to, że jesteście kochani i czuli wobec drugiej osoby, to Wam się teraz po prostu los Wam się odpłaca, ok? I to, że byliście kiedyś odrzuceni, do Was przychodzi miłość, na którą zasługujecie, ok? Możliwe, że ta miłość, o której ja tutaj mówię, o tym odrzuceniu, to była taka miłość platoniczna też dla niektórych z Was, ok? Że sobie po cichutku tam o kimś marzyliście, z kimś chcieliście być, ale to nigdy nie doszło do skutku, ok? Pozdrawiam Was gorąco i zapraszam na kontynuację, jeżeli Wam się podobało, jeżeli rezonowało to czytanie z Wami. Buziaki, pa!